Zabiorę was dzisiaj na mały spacerek. Idziemy w miasto. Pomyślałem, że zabiorę was troszeczkę na miasto, e, na dwór. E, przede wszystkim dlatego, że muszę się przemóc i zacząć nagrywać w terenie. E, może się to wydawać dziwne, e, w związku z tym, że mam za sobą jakieś czterysta spotkań autorskich, e, wyjazdy do telewizji, konwenty i w ogóle. Ale powiem wam uczciwie, że ja naprawdę piekielnie wstydzę się e, chodzić z kamerą. Nawet przed chwilą mijałem taką panią i głupio mi było po prostu złapać za kamerę i coś nagrywać. A pomyślałem właśnie, że zacznę nagrywać troszeczkę z terenu, jak wyglądają spotkania autorskie, jak wygląda e, życie pisarza, można powiedzieć, od kuchni. E, tak trochę bym powiedział w stylu Krzyśka Gonciarza, czyli prawie jak gonciarz. Więc chciałbym nagrywać takie vlogi, żeby dowiedzieć się, co u was słychać. W ogóle gdzie w tym momencie jesteśmy? Jesteśmy w parku na Przymorzu w Gdańsku. Troszeczkę wam ten park jeszcze od razu pokażę. Spróbuję jeszcze nad morze pójść, jak się nie zgubię, bo mam piekielnie nie kiepską orientację w terenie. Jak jesteś dziennikarzem, to właściwie każda taka akcja jest spoko, bo masz e, tą drugą osobę e, nagrywającą. A powiem wam, że głupio mi jest, tak wiecie, ustawisz sobie kamerę i teraz próbujesz coś powiedzieć. Tu z jednej strony ludzie, tu z drugiej strony ludzie. E, podziwiam naprawdę youtuberów, którzy potrafią iść na miasto, wiecie, trzymać po prostu obiektyw i gadać. Dla mnie to jest takie, bym powiedział, trudne. Naprawdę trudne. Ostatnio zaczynam dochodzić do wniosku, że osiągnąłem właściwie wszystko, co chciałem osiągnąć, wiecie? Mm, fantastykę publikuję. Kosmiczne bobry się zbliżają. Ja skończyłem drugą część, teraz poprawiam drugą część. Za trzecią mniej więcej się zabieram. Mm, robię kanał na YouTubie i, i też powiem wam, chyba dorosłem teraz właśnie po wywiadzie z Rojem, że ja w ogóle nawet nie potrzebuję dużego kanału, wiecie? Że chcę nagrać event, to nagram event. Chcę zrobić wywiad z jakąś dużą personą, to zrobię wywiad z dużą personą i nie jest to żaden problem. Więc zaczynam się zastanawiać, po co właściwie człowiekowi taki wielki kanał, co dla sławy, ale mam spotkania autorskie. Dużo spotkań autorskich. Ja mam w tym momencie kalendarz do października zabukowany. Wiecie, dochodzę do takiego naprawdę wniosku, że jestem szczęśliwym człowiekiem. Idą dwie starsze panie i słyszę: patrz, youtuber. Powiem wam, że trzymanie tej kamery to jest naprawdę takie youtuberskie dziwne, ale muszę się do tego nauczyć, muszę się tego na- przedstawić, no bo bym chciał was zabrać na przykład na spotkania autorskie właśnie, a do tej pory jest mi głupio e, wyciągnąć kamerę e, na spotkaniu autorskie, a przecież to jest, to jest głupie, bo to jest nic złego przecież, a wiem, że też fajnie by było to pokazać.
Hmm, chciałbym wam pokazać Pyrkon na pewno, bo będę się wybierać na Pyrkon. E, troszeczkę takich wydarzeń z trasy, jak jeżdżę na spotkania autorskie. E, chciałbym pokazać wam miasta, które odwiedzam. Ostatnio zdałem sobie sprawę, że odwiedziłem jakieś sto siedemdziesiąt, może sto dziewięćdziesiąt miast w całej Polsce. Bo zrobiłem około czterystu spotkań autorskich, ale część się oczywiście miast powtarzała. W Ostrołęce byłem ze trzy razy. Hmm, kilka razy byłem oczywiście w swoich rodzinnych stronach. Tu Gdańska jeszcze nie zdobyłem, ale w Rzeszowie byłem bardzo wiele razy, w Jarosławiu, pod Warszawą bardzo wiele, bardzo fajnych bibliotek, od Wołomina po Legionowo. Więc chciałbym troszeczkę z wami też podzielić się paroma myślami, pogadać z wami, jak wygląda moje życie, jak wygląda wasze życie. Co w ogóle u was słychać? Dajcie znać w komentarzu, co u was słychać ogólnie tak. Ogólnie to ja mam teraz bardzo dużo wolnego czasu. Cały kwiecień mam właściwie wolny. Z trzech powodów. Po pierwsze, e, strajk nauczycieli trwający przez cały tydzień. Z spotkania, całe spotkania mi się autorskie odwołały tego, tego tygodnia. E, dlatego, że e, no nie wiadomo było, czy uczniowie w ogóle zawitają. E, drugim powodem jest Pyrkon. Na koniec miesiąca mamy Pyrkon, więc nie, ch- nie chciałem sobie nawet brać spotkań autorskich w tym okresie, bo na Pyrkon chcę pojechać ze świeżą głową. A trzecim powodem jest oczywiście Wielkanoc. I w tygodniu Wielkiej Nocy też nikt spotkań autorskich nie umawia. Aczkolwiek powiem wam, że bardzo się cieszę na to wolne, dlatego że to jest pierwszy mój tydzień wolny od, od stycznia. Ja od stycznia, od takich, od drugiego tygodnia stycznia to cały czas jestem w trasie, non stop. Byłem w domu dosłownie na weekendy, piątek, sobota, mm, niedziela to już przygotowanie do kolejnej trasy. Ech. Ciężka ta kamera strasznie, wiecie? Dobrze, że mam taki statywik sobie. Moja dziewczyna proponowała mi, żebym wziął selfie sticka. Ale nie wyobrażam sobie, jakbym selfie, na selfie sticka założył Lumixa. To łapa by mnie bolała już strasznie. No ale cóż, siłownia, nie? Jest za mną biegacz. Zaraz mnie wyprzedzi biegacz. Te, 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 te.
Ja zawsze podziwiam takich ludzi biegających, bo ja to przebiegnę na bieżni kilometr i zdycham. Pomimo tego, że ćwiczę na siłowni już czwarty, może piąty rok z przerwami, to nie wyobrażam sobie biegania maratonów. Eee, a niejednokrotnie usłyszałem już taką propozycję nawet, czy ja bym w jakimś biegu charytatywnym nie wziął udziału. Wiecie, w charytatywnej akcji <laughs> bardzo chętnie. Wyślę książki, przyjadę, zrobię wszystko. Człowieku, królu złoty, nie? Ale biec <laughs> nie, nie potrafię. Nie daję rady. Ja wam powiem w ogóle, że tak jak działam, czy na tym pisaniu, czy na YouTubie, czy na spotkaniach autorskich, to, to mi się wydaje takie naprawdę proste, wiecie? Że to wystarczy robić, działać, nie przestawać w tym kierunku. Ja YouTube'a robię dwa i pół roku w tym momencie. Nie mam jakichś gigantycznych zasięgów, a do dużych twórców potrafię dotrzeć. Fajne materiały potrafię zrobić. Nawet studio nagraniowe nie kosztowało mnie jakichś kosmicznych pieniędzy. Mikrofon dwieście złotych, całe studio chyba trzysta złotych, trzysta pięćdziesiąt lampy i, i tło kosztowało. Tak, to są trzysta, trzysta złotych i macie już konkretne tło. Mm. Mam takie wrażenie, że strasznie dużo osób myśli, że to jest strasznie ciężkie, a wystarczy po prostu nie odpuszczać. Ja nie jestem jakiś szczególnie, nie wiem, inteligentny, utalentowany. Eee, nie powiedziałbym, to jest wszystko, bym powiedział, wydrapane. Dzień po dniu, dzień po dniu. I chciałbym też pokazać to ludziom, wiecie, ja bardzo dużo spotykam takich ludzi, e, zwłaszcza na marzycielach, mm, ciekawych, y, pełnych pasji. Ja sobie niejednokrotnie, jak widzę ich projekty, myślę, kurczę, żeby ten człowiek tylko nie zrezygnował. Żeby on dążył dalej do, do tego, mm, do tego sukcesu, bo ma fajny pomysł, fajny materiał na siebie. Już patrzę też tak ekonomicznie nawet, że nie ma, nie ma jeszcze takiego produktu, że to by się sprzedało, a widzę, że gościu wątpi w siebie. I, i, i strasznie mnie martwi to, boli mnie to strasznie, nie? Że, że ludzie wykruszają się, rezygnują. Potem oczywiście nakręcałem pandemię, że nie da się nic zrobić, że, że, że wszystko jest zabetonowane, a, a wystarczy po prostu nie odpuszczać, nie? Iść, odbiłem się raz, kontynuować, odbiłem się drugi raz, kontynuować, odbiłem się trzeci raz, kontynuować. Do skutku, do samego końca. To jest takie ciekawe, powiem wam. Zaczynam pojmować Krzyśka Gonciarza, że on nagrywa vlogi, bo mam takie wrażenie, jakbym w tym momencie rozmawiał z wami wszystkimi.
O, ciekawe, teraz mam wiatr, ciekawe jak to zbierze. Czy wyszumi się wiatr, czy yy, rozwali mi nagranie. Czuję się, jakbym rozmawiał w tym momencie z wami wszystkimi, jakbym to z wami wszystkimi był w tym momencie na spacerze. Idziemy sobie, hej, pokażę wam e, park, poka- jakby mnie znajomy po prostu odwiedził w Gdańsku. Pokażę wam morze, idziemy nad morze, zobaczymy je. E, to jest fajne. W jakimś stopniu nawet to jest terapeutyczne, podejrzewam, wiecie, tak się wygadać, porozmawiać, co nas boli. Jak to mówią, takie tam nad morzem, nie? Teraz raczej nie będzie mnie słychać, bo nie dość, że szum, to jeszcze helikopter leci. No to można powiedzieć, że pierwsze koty za płoty, nie? Jeśli chodzi o vlogowanie w terenie. Jak się już tak włączy, to jak, jakoś tam to idzie, nie? Kosmiczne Bobry jedynka będzie w maju na warszawskich targach książki w sobotę. Jeszcze ustalamy godzinę. Dwójkę pisało mi się bardzo szybko. Dwójkę już tak w pół roku napisałem, wiedziałem, co chcę napisać. Też już miałem stworzonych bohaterów, stworzony zarys fabularny, co to dalej będzie. Dwójkę to już się łatwo pisze. To przyznaję, że dwójkę to już idzie. W jedynce to się jeszcze dużo rzeczy zmieniało. Czy bohater tak się będzie nazywać, czy inaczej. Boże, poprawianie książki w ogóle, słuchajcie, jak główny bohater Jonzi Hamarowicz pisał się na początku Hamarowicz przez czy, potem się pisał Hamarowicz przez S C H, potem zacząłem pisać Hamarowicz przez W T C H i ewoluowało końcowo do Jonzi Hamarowicz przez T C H. Ciekawe, czy ja w ogóle dobrze wymawiam to nazwisko. Jak wymówić Jonzi Hamarowicz przez V T C H? Czy to jest Hamarowicz? Hamarowicz? Tak zaciągać trzeba, nie? Po rosyjsku troszeczkę. Łapa mnie już boli, bark mnie cały boli od trzymania tego, panie. Daj pan spokój. Ciężka robota. Dobrze, że mało ludzi jest. Ja idę sobie, aparat wyciągnięty. To kosy. Nie, ludzie wszyscy patrzą dookoła, jak jadą samochody. Co on, panie? W złą stronę nagrywasz. Sam siebie albo myślą, może jakiś youtuber idzie. Milion subskrypcji, ja nawet nie wiem, że mijamy tutaj jakiegoś youtubera, trzeba poszukać. Na pudelku może napiszą, gdzie mieszka ten słynny youtuber. Ostatnio nawet tak myślałem sobie, przechodząc koło totalizatora Lotto, co by było, jakbym wygrał dziesięć milionów. Na paru spotkaniach już to właściwie opowiadałem. I pomyślałem, że w sumie nic by się nie zmieniło.
Nadal bym pisał książki. A jakbym pisał książki, to nadal jeździłbym na spotkania autorskie. Bo to nie jest tak, że jeździ się na spotkania autorskie ee, dla pieniędzy. Jeździmy za pieniądze, ale nie dla pieniędzy. Więc jeździłbym dalej. Dalej malowałbym figurki. Dalej kręcił YouTube'a. Nie wiem, co by się zmieniło. Kupiłbym jakiegoś e, Lumixa albo jakiegoś Black Magic za pięćdziesiąt tysięcy złotych, jakąś kamerę, której nie potrafiłbym obsłużyć i nagrywał w auto. Eee, nie wiem, szczerozłote pędzle bym sobie kupił do malowania figurek. Nic by się właściwie w moim życiu nie zmieniło. No, jakieś mieszkanko bym sobie ładne kupił i jakiegoś Passata z dwa tysiące dziewiątego roku. A najlep- najlepiej z niskim przebiegiem. Powiem wam, naprawdę czuję się szczęśliwym człowiekiem. To, co miałem osiągnąć w życiu, czuję się spełniony. Czy wiecie, oczywiście czekam teraz na Bobry, na Netflixa. <laughs> Na, na Netflixa mówię, jakby to było coś pewnego. Ale wiecie, nikt nie, nie wykluczam, że nagle się Netflix nie odezwie i powie hello, uh, we saw Space Beavers and Revenge of uh, Moon. Jak jest szarańcza po angielsku, nie, nie, <laughs> nie pamiętam. I, i nagle się jeszcze Netflix zakręci albo Warner Bros. Wiecie, z Rowling było tak samo. Rowling zrobiła bestseller i to nagle, nagle poszło na cały świat. Więc nie mówię, słuchajcie, nie mówię, że nie, że nagle tutaj pójdzie premiera i tu będzie bobromania w całej Polsce, nie? Zbliżamy się już do końcówki baterii. Nie wiem, ile ona jeszcze wytrzyma. Mam nadzieję, że zdążę nagrać pożegnanie. Kochani, mam nadzieję, że wam się vlogi podobają. Jak podobają wam się vlogi, łapeczka w górę. Będziemy nagrywać dalej. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o takiej formie wypowiadania się. Z mojej strony to wszystko. I jak zawsze na razie. Do zobaczenia i do usłyszenia. Zobaczymy, ile jeszcze uda mi się nagrać. I do usłyszenia, tak jest. Kurczę, fajnie was. Co u was słychać? Dajcie w ogóle znać w komentarzu, co u was słychać, naprawdę. Jak tam, jak tam testy gimnazjalne? Co w podstawówce słychać, co w liceum? Dorośli napiszcie, co u was słychać. Tak po prostu.